Witam, ja jestem kamerzysta, a to jest pierdolony banger. Skaczcie, kurwa!
Bezszelestny jak Tesla. Płynę bezszelestnie jak Tesla. Produkcja Kruszwil.
Płynę bezszelestnie jak Tesla. Ujebaniu palę tu Westa. Ona patrzy na mnie, a bestia. Ona chce powtórkę, mam deadline. Beat starty już tu na wejściach. Będę, będę brał cię tu fastline. Będę, będę brał cię tu fastline. Będę, będę brał cię tu fastline. Płynę bezszelestnie jak Tesla. W ujebaniu palę tu Westa. Ona patrzy na mnie, a bestia. Ona chce powtórkę, mam deadline. Plecy zdarte już tu na wejściach. Będę, będę brał cię tu fastline. Będę, będę brał cię tu fastline. Będę, będę brał cię tu fastline. Bo ja wiem, że nie szukasz księcia. Dziś to róża dawno już zwiędła. Strony po to by łamać serca. Tylko twoje oszczędzam już przestań. Ha. Mała, błagam, powiedz przestań, niech nie wyjdzie ze mnie bestia. Mała, błagam, powiedz przestań, niech nie wyjdzie ze mnie bestia.
Kochanie, twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę. Dla ciebie wygram wojny, będę twoim Bonaparte. Krzyczy z rozkoszy w nocy, ja mam znowu plecy zdarte. Kochanie, twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę. Dla ciebie wygram wojny, będę twoim Bonaparte. Krzyczy z rozkoszy w nocy, ja mam znowu plecy zdarte.
Nikt nie wierzył we mnie, to klęska. Dziś już wyjebany mam w ten stan. W swoim zamku robię ten dance house. W swoim zamku robię ten dance house. Nikt nie wierzył we mnie, to klęska. Dziś już wyjebany mam w ten stan. W swoim zamku robię ten dance house. W swoim zamku robię. Nikt nie powie mi, żebym przestał. Słyszysz te emocje na wersach. Mam mówią, że nie mam serca, że tych uczuć jestem morderca. Wszystkie słupki lecą na ten hajs. Ja chcę ciebie, nieważna reszta. Co wypadnie orzeł czy reszka. Tak jak z nami piękna i bestia.
O, i to nie jest kurwa bajka. Pierwszy raz na majkach i to będzie już ten standard. Zobacz, jak to bangla rozjebana będzie rap gra. Kotek, weź uważaj, no bo masz przed sobą diabła. Kochanie, twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę. Dla ciebie wygram wojny, będę twoim Bonaparte. Krzyczy z rozkoszy w nocy, ja mam znowu plecy zdarte. Kochanie, twoje łzy są słone, tak jak morze martwe. Wiem, że to chore, ale chcę już zdjąć tej bestii maskę. Dla ciebie wygram wojny, będę twoim Bonaparte. Krzyczy z rozkoszy w nocy, ja mam znowu plecy zdarte.